Dzień dobry, mam wielką radość i przyjemność w imieniu uczniów Szkoły z Charakterem przywitać po raz kolejny pana Filipa Gańczaka. Dzień dobry panu.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Jest pan dziennikarzem, naukowcem, pisarzem i autorem książki Filmowcy w matni bezpieki. W tym roku przypada setna rocznica urodzin takiego magika kina, ale także człowieka obdarzonego nietuzinkowym życiorysem Jerzego Lipmana. Kiedy po raz pierwszy spotkał się pan z jego życiorysem?
Myślę, że w, jakiej, w jakiejś mierze już e, jako nastolatek, może student, kiedy, kiedy e, oglądałem filmy e, z e, udziałem właśnie e, Jerzego Lipmana jako operatora filmowego. E, czytałem też artykuły, e, w których pojawiał się Jerzy Lipman. E, szerzej zainteresowałem się nim po publikacji tygodnika Newsweek Polska, to już było dobrych kilkanaście lat temu, publikacji, która zwracała uwagę na troszkę inne wątki w życiorysie Jerzego Lipmana niż te dominujące wcześniej. To znaczy pokazywała Jerzego Lipmana nie tylko jako operatora filmowego, ale pokazywała również jego, jego kontakty ze Służbą Bezpieczeństwa P R L. I idąc tym tropem, przygotowując moją książkę Filmowcy w matni bezpieki, też już wydaną dość dawno, bo w dwa tysiące jedenastym roku, poszukiwałem między, między innymi w archiwum Instytutu Pamięci Narodowej informacji na ten temat.
No bo nasi słuchacze przede wszystkim, tak jak pan wspomniał, będą go kojarzyć może nie tyle z imienia i nazwiska, co z obrazów, które po sobie zostawił jako operator pracujący i u Polańskiego, i u Wajdy, i u Hoffmana. I jeżeli ktoś właśnie zacznie, zafascynowany zdjęciami, kadrami, ujęciami, zacznie szukać jakichś podstawowych informacji o tym twórcy, no to znajdzie jego, tak jak wspomniałem, no dość nieprzeciętny życiorys. I kiedy zaczął pan dostrzegać, że ten nieprzeciętny życiorys jeszcze na, na niego nakładają się cienie historii?
Tak, no przede wszystkim, przede wszystkim znałem po pierwsze Jerzego Lipmana jako, jako zdolnego operatora filmowego, e, jako autora zdjęć do takich filmów jak chociażby Kanał, Kanał Andrzeja Wajdy, Ósmy dzień tygodnia Aleksandra Forda, czy Zezowate szczęście Andrzeja Munka, Nóż w wodzie Romana Polańskiego. I, i właśnie dopiero pod wpływem wspomnianej publikacji Newsweeka, a później już sam, sam przeglądając rozmaite materiały archiwalne, zetknąłem się z tymi innymi aspektami życia Jerzego Lipmana. Życia też zresztą bardzo bogatego w rozmaite wydarzenia, bo był to człowiek urodzony w, właśnie sto lat temu, już w dwudziestym drugim roku w, w niepodległej Polsce, mający żydowskie korzenie, później człowiek, który przeszedł między innymi przez getto w, w czasie drugiej wojny światowej, przez niemiecki obóz pracy, później człowiek związany z, przez krótki czas z wojskiem, tym ludowym wojskiem polskim i co często jest pomijane albo jakoś słabo się o tym przypomina, w, w rozmaitych jego życiorysach skazany krótko po wojnie na karę śmierci, aresztowany za dezercję i napad z bronią w ręku. Przez pewien czas więziony w ciężkim więzieniu w Rawiczu. No i właśnie tutaj zaczyna się ta kolejna historia związana z Lipmanem, ta, która, która niekiedy budzi kontrowersje, związana właśnie z jego kontaktami z, z Urzędem Bezpieczeństwa, a później Służbą Bezpieczeństwa Polski Ludowej.
Tak jak pan wspomniał, on do tego więzienia trafia, tak jak wiele jego epizodów wojennych, w taki dość niezwykły sposób. Pozostaje, tak jak pan wspomniał, skazany na karę śmierci, teraz za napad z bronią w ręku, bo on w tym epizodach powojennych, po, w czasie wojny on się ukrywa w niemieckiej organizacji paramilitarnej, w organizacji pracy, w organizacji T O T. On też po wojnie, kiedy kończy się Powstanie Warszawskie i w czasie trwania Powstania Warszawskiego związany z konspiracją, potem, tak jak pan wspomniał, z Ludowym Wojskiem Polskim. Kiedy pan odnalazł i jakie materiały po pierwsze dawały informacje o jego aresztowaniu, o jego skazaniu, o, o, o ewentualnie zmianie tego wyroku skazującego na karę śmierci, na długoletnie więzienie i właśnie w którym momencie, w tym wyjątkowo trudnym więzieniu, bo w historii Polski mamy takie więzienia jak Rawicz, jak Wronki, jak Mokotów, jak Strzelce Opolskie, To w którym momencie właśnie to więzienie go, czy go złamało, czy jakie były motywy, że ta ewentualna współpraca wtedy z Urzędem Bezpieczeństwa, a potem ze Służbą Bezpieczeństwa się pojawiła i jak długo ona trwała?
Tak, ja te materiały w dużej mierze przeglądałem tak już około roku dwa tysiące dziesiątego, przygotowując właśnie jeden z rozdziałów książki Filmowcy w matni bezpieki. W Archiwum Instytutu Pamięci Narodowej miałem wgląd w kilka teczek Jerzego Lipmana. Także przeglądałem teczki jego najbliższych, żony czy, czy syna. I wśród tych materiałów między innymi znajdują się takie, które dokumentują ten wyrok śmierci, który, o którym wspomnieliśmy, ten napad z bronią w ręku, w który Jerzy Lipman krótko po wojnie był uwikłany, i później starania o to, żeby ten wyrok śmierci nie został wykonany, żeby, żeby karę złagodzić. Tutaj wydaje się, że pomogła Jerzemu Lipmanowi też właśnie ta karta konspiracyjna z czasów wojennych. Jeden z jego, jego dowódców konspiracyjnych wstawił się za nim i być może, chociaż trudno z stuprocentową pewnością o tym mówić, być może to właśnie zdecydowało o tym, że wyrok śmierci nie został wykonany. Z czasu właśnie pobytu, pobytu w, w Lipmana w więzieniu też pochodzą już pierwsze materiały związane z jego kontaktami, najpierw z właśnie bezpieką więzienną. Też trudno jednoznacznie stwierdzić, na ile te kontakty w, w rozumieniu samego Lipmana miały mu w jakiś sposób pomóc w skróceniu kary. Rzeczywiście wyszedł, wyszedł z więzienia, biorąc pod uwagę ten straszliwy, surowy wyrok, dość szybko, bo w roku czterdziestym ósmym.
Tak jak pan wspomniał, on opuszcza więzienie i w roku czterdziestym ósmym i Praktycznie, gdybyśmy popatrzyli na kalendarz, to ten okres jego artystycznej twórczości taki niesamowicie jest skumulowany w bardzo krótkiej przestrzeni czasu, bo to mamy dwadzieścia lat, bo mamy ten okres jego aresztowania, wyjścia z tego stalinowskiego więzienia, no i potem okres, kiedy zostanie w, w momencie wydarzeń marcowych zmuszony do emigracji. Jak te dwadzieścia lat pan postrzega i w życiu artystycznym, i właśnie w tym jako historyk, jako badacz w życiu osobistym Lipmana?
W jego życiu zawodowym, artystycznym jest to niewątpliwie bardzo udany okres. Już zaczynając od, od właśnie roku czterdziestego ósmego, kiedy, kiedy dostaje się do, na studia do nowo wówczas otwartej szkoły filmowej w Łodzi. Później już połowa lat pięćdziesiątych to są jego pierwsze pełnometrażowe filmy, filmy, do których robił zdjęcia, między innymi właśnie takie głośne jak, jak Pokolenie Wajdy czy, czy Kanał tego samego reżysera. I przez, przez te kolejne Zezowate Szczęście, Nóż w wodzie, czy wreszcie Pan Wołodyjowski już pod koniec lat sześćdziesiątych. To są wszystkie, wszystko filmy, które przeszły do, do historii polskiego kina. Jeśli chodzi o życie osobiste, to z jednej strony małżeństwo, syn, a więc też można by powiedzieć, że wszystko układa się pomyślnie. No i jest jeszcze ten aspekt właśnie, który najmocniej cień, cieniem się kładzie na, na życiorysie Jerzego Lipmana, ta sprawa jego kontaktów z aparatem bezpieczeństwa, kontaktów, które nie, nie ustają wraz z wyjściem Lipmana na wolność, lecz są, są kontynuowane z pewnymi przerwami, z różną intensywnością, ale właśnie także w kolejnych latach, kiedy najpierw jest studentem szkoły filmowej, a później już operatorem filmowym.
Czy można, bo to jego życie to takie ciągłe balansowanie na krawędzi, to jego życie byłoby chyba niebywale oryginalnym scenariuszem filmowym, pełnym zwrotów akcji. Czy można w oparciu o to, co dane było panu przeczytać, powiedzieć, czy ta jego mniej lub bardziej przymusowa działalność związana ze współpracą z tajną policją, czy ona komuś szkodziła, czy to też było takie balansowanie jak jego życiorys na linie, że on próbował, jak w wielu sytuacjach życiowych, opresji życiowych, z których wyszedł, kiedy grał, kiedy udawał kogoś innego. Czy tutaj taka gra na początku z Urzędem Bezpieczeństwa, a potem ze Służbą Bezpieczeństwa była możliwa?
To zawsze jest trudne i często, często obraca się później jednak przeciwko temu, kto, kto wierzy do pewnego momentu, że prowadzi z, z Służbą Bezpieczeństwa czy, czy Urzędem Bezpieczeństwa jakąś grę. Trudno mi do końca zrozumieć motywację Jerzego Lipmana. Na pewno trzeba brać pod uwagę jego, jego sytuację szczególną, właśnie ten wyrok śmierci, pobyt w ciężkim więzieniu. Z drugiej strony te niektóre doniesienia opatry, opatrzone jego pseudonimem, które czytałem, no, trudno jest przejść obojętnie obok, obok nich i niekiedy, niekiedy są tam zawarte informacje, które przynajmniej teoretycznie mogły niektórym ludziom z otoczenia Jerzego Lipmana zaszkodzić. Wiadomo, że chociażby w jednym z doniesień wspomniał o Zofii Dwornik, która również była studentką szkoły filmowej w Łodzi. Nie tylko on wspomniał o niej w swoim doniesieniu, ale także właśnie doniesienie podpisane jego pseudonimem mówiło o, o Dwornik jako, jako nieprawomyślnej obywatelce Polski Ludowej, jako o osobie, która straciła ojca w zbrodni katyńskiej i która z tego tytułu ma poważne pretensje do Związku Sowieckiego. W tamtym czasie takie informacje potrafiły bardzo zaszkodzić i właśnie los Zofii Dwornik jest tego najlepszym dowodem. Zofia Dwornik trafiła na pewien czas nawet wówczas do więzienia. Nie chcę rozstrzygać, czy to właśnie doniesienie Lipmana też do tego się przyczyniło, bo, bo nie był on jedyną osobą, która, która na te nieprawomyślne, jak wówczas to było traktowane poglądy Zofii Dwornik zwróciła uwagę. W każdym razie bywało, bywało, że, że w tych doniesieniach niektóre osoby były, były portretowane właśnie jako, jako chociażby no, niepasujące, nie przystające do tej rzeczywistości komunistycznej Polski, co, co wówczas mogło te osoby narazić na, na spore kłopoty. Ta, myślę, postawa Lipmana też z czasem ewoluowała i widać, że, że później już z mniejszym zapałem był gotów spotykać się z oficerami aparatu bezpieczeństwa. W niektórych późniejszych raportach oficerów jest mowa o tym, że chociażby nie przychodzi na umówione spotkania albo o tym, że, że informacje dostarczane przez niego mają niewielką wartość. Myślę, że ta, te jego kontakty, z, można powiedzieć tak, że jego właśnie kontakty z aparatem bezpieczeństwa były najintensywniejsze w, w tych latach najczarniejszych stalinowskich. Jeszcze później już kontaktował się z oficerami aparatu bezpieczeństwa mniej chętnie.